Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj przychodzę do Was z tragiczną historią wyprawy na Mount Everest, która odbyła się w 1996 roku. Są to dość znane wydarzenia, jednak mam nadzieję, że nawet jeśli już o nich słyszeliście, to dzisiaj dowiecie się czegoś więcej i serdecznie zapraszam Was do oglądania. Rob Hall i Gary Bell byli himalaistami i dobrymi przyjaciółmi, którzy w 1990 roku zdecydowali się zrezygnować ze wspinaczki wysokogórskiej na rzecz pilotowania wypraw. Ich firma, Adventure Consultants, została zarejestrowana 2 lata później, w 1992 roku. I w tym samym roku himalaiści doprowadzili na szczyt Mount Everest 6 klientów. Niestety w październiku 1993 roku Gary Ball zmarł i Rob musiał kontynuować działalność w pojedynkę. Do 1996 roku doprowadził jeszcze 39 osób na Everest i jego nieposzlakowana opinia jako niezawodnego i bezpiecznego przewodnika przyciągała klientów z całego świata. A trzeba podkreślić, że to nie było tanie przedsięwzięcie. Udział w takiej zorganizowanej wyprawie na szczyt, nie licząc nawet kosztów podróży, to było 65 tysięcy dolarów. Wyprawa z maja 1996 roku liczyła 8 klientów i 3 przewodników: Roba Halla, Mike'a Grooma i Andy'ego Harrisa. Klientami byli ludzie, którzy wykupili miejsce w ekspedycji, dzięki której mieli zdobyć dach świata, mimo że nie wszyscy uczestnicy mieli wcześniej do czynienia z wysokimi górami. Byli to Jon Krakauer, dziennikarz, któremu zlecono reportaż na temat wyprawy dla czasopisma Outside, pochodzący z Dallas patolog Beck Weathers, który wspinał się od 10 lat, a także Doug Hansen, Susan Allen, Frank Fischbach, Yasuko Namba, John Tusk, Stuart Hutchinson, Helen Wilton i Lou Kasischke. 10 maja ekipa dotarła pod szczyt. Krótko po północy napotkali jednak pewne problemy, które spowodowały opóźnienie. Okazało się, że nie zamontowano żadnej poręczówki i wszyscy musieli czekać ponad godzinę, aż przewodnicy zamontują specjalne liny służące do utrzymania się podczas wspinaczki. Tego samego dnia jeszcze 33 inne osoby próbowały zdobyć Mount Everest, dlatego Hall zarządził, żeby wszyscy trzymali między sobą dystans minimum 150 metrów.
Mimo tego wkrótce na tak zwanym uskoku Hilarego zrobił się tłum. Wszyscy próbowali zdążyć zdobyć szczyt w tak zwanym oknie pogodowym. Spowodowało to znaczne opóźnienia, niektórym osobom skończył się tlen, a załamanie pogody nastąpiło wcześniej niż przewidywano. Rob czekał na szczycie wraz z kilkoma szerpami, czyli członkami ludu tybetańskiego zamieszkującego Himalaje w Indiach i Nepalu. Około 15 Hall i pozostali przewodnicy rozpoczęli zejście. Przed uskokiem Hilarego znajdował się Doug Hansen. Nakazano mu natychmiastowe zejście z góry, ponieważ jego butla z tlenem była już pusta. Mężczyzna nie chciał jednak rezygnować z dotarcia na szczyt, będąc już tak blisko. Rob Hall został z Dougiem, podczas gdy szerpowie poszli pomóc pozostałym członkom wyprawy. I w tym czasie Jon Krakauer jako jeden z pierwszych zszedł do obozu i już podczas powrotu widział na niebie chmury, które zawisły nad szczytem Everestu. O 17:00 nad południowo-zachodnią ścianą góry nadciągnęła nawałnica, ograniczając widoczność i zacierając szlak do obozu. W tym samym czasie za zaginionego został uznany drugi z przewodników, Andrew Harris. Stracono z nim kontakt podczas schodzenia. 10 maja warunki na górze okazały się być śmiertelnie niebezpieczne i dotknęły dziesiątki znajdujących się tamtego dnia podróżników, nie tylko tych należących do wyprawy Roba Halla. Wkrótce na wysokości 8300 metrów nad poziomem morza zmarł Scott Fischer i mniej więcej w tym samym czasie po drugiej stronie masywu zmarły trzy kolejne osoby pochodzące z Indii. Na wysokości około 8000 metrów 49-letni Beck Weathers zaczął tracić wzrok, co było efektem wpływu wysokości na przebytą wcześniej operację rogówki. Na tak dużej wysokości światło słoneczne jest tak silne, że może poparzyć wnętrze ust i nosa. Gdyby mężczyzna zdjął gogle, jego siatkówki dosłownie spaliłyby się w ciągu 10 minut. Rob Hall chciał, żeby Weathers jak najszybciej zaczął kierować się w dół, jednak on postanowił zostać i poczekać na pozostałych członków wyprawy, ponieważ jego wzrok był w bardzo złym stanie i nie wiedziałby, gdzie się znajduje. Rob w tym czasie sam walczył o życie. Nie korzystał z zapasowego tlenu, ponieważ jego regulator był całkowicie zapchany lodem. Wkrótce udało mu się naprawić maskę tlenową, jednak miał całkowicie odmrożone dłonie i stopy i okazało się, że na ratunek jest już za późno. Rob Hall zmarł i wkrótce życie stracił również Doug Hansen.
A w tym czasie Beck Weathers cały czas czekał na swojego przewodnika, nie wiedząc, że ten nie żyje. Kilka innych grup schodzących tą trasą mijało go i pytali, czy potrzebuje pomocy w dotarciu do obozu, jednak odmawiał, ponieważ czekał na Halla. W tamtym momencie niemal całkowicie stracił wzrok i stanowił zagrożenie nie tylko dla siebie, ale i dla innych. Przy temperaturze minus 60 stopni Celsjusza i zerowej widoczności powoli się poddawał. Zapadał w śpiączkę i czuł, że umiera. Jego towarzysze, którym udało się bezpiecznie dotrzeć do obozu, byli pewni, że zginął. Beck miał przy sobie butlę tlenową, więc nie cierpiał na niedotlenienie, jednak przez kolejne 10 godzin tkwił w bezruchu. Miał halucynacje i widział ludzi, którzy pojawiali się i znikali. Butelki z wodą, które miał pod kombinezonem, przymarzły mu do skóry. Jego los wydawał się być już przesądzony, jednak wtedy wydarzyło się coś niespodziewanego. Czekającego na pomoc Becka odnalazł trzeci z przewodników, Mike Groom. To właśnie on poinformował go o tym, że Rock Hall nie przyjdzie, ponieważ stracił już życie. Rozpoczęli wtedy wyczerpującą i niebezpieczną podróż w dół. W tamtym momencie Beck był prawie całkowicie niewidomy i Mike był nie tylko jego oczami, ale także dosłowną podporą, ponieważ wyczerpany Weathers co chwilę tracił przytomność. Potykał się również i prawie spadał w przepaść. Groom musiał go łapać i przy okazji uważać, żeby podopieczny nie pociągnął go za sobą. Mimo wszystkich tych przeciwności udało się doprowadzić Becka do pozostałych członków grupy. Był to jednak nie koniec, a dopiero początek zmagań, ponieważ do obozu dzielił ich jeszcze spory kawałek drogi. Wtedy członkowie grupy musieli podjąć dramatyczną decyzję. Zdecydowali, że do obozu ruszą tylko te osoby, które mają największe szanse na przeżycie. Beck Weathers i inna uczestniczka tej samej wyprawy, Japonka Yasuko Namba, byli w tak złym stanie, że próby znoszenia ich zostały uznane za bezsensowne i zbyt niebezpieczne. Yasuko była tak wyczerpana, że ledwo dawała radę stać o własnych siłach. Para skuliła się więc blisko siebie, leżąc na śniegu, żeby utrzymać ciepłotę ciała. Wiedzieli, że nie mogą zasnąć, ponieważ to oznaczałoby pewną śmierć. 11 maja 1996 roku przyszła do nich inna ekipa ratunkowa, jednak niestety uznała, że nie ma dla nich ratunku i pozostawiła na śmierć.
Stuart Hutchinson wspomniał, że Beck mamrotał, miał straszne odmrożenia i wydawało się, że w każdej chwili może wydać swoje ostatnie tchnienie. Miał zesztywniałe kończyny, lód na twarzy i kurtkę rozpiętą do pasa. Był w krytycznym stanie, miał ledwo wyczuwalny puls i ekipa uznała, że nawet jeśli przeżyje do rana, to i tak nie będzie możliwości przetransportowania go na dół. Yasuko Namba miała na twarzy grubą warstwę lodu, którą Hutchinson zdjął jak maskę. Kobieta miała rozszerzone źrenice, ale wciąż oddychała. W pewnym momencie Beck podniósł ręce i krzyknął: „Wszystko rozgryzłem” i po chwili wpadł w zaspę śnieżną. Wszyscy byli pewni, że już nie żyje. Wczesnym rankiem skontaktowano się z jego żoną, Peach Weathers, i przekazano informację, że mąż zginął na górze. Niedługo później Yasuko Namba, która jako druga Japonka w historii zdobyła wszystkie 7 szczytów, czyli tak zwaną koronę ziemi, zmarła. Zakładano, że do tego momentu była ostatnią pozostającą przy życiu osobą z tych, którym nie udało się dotrzeć do obozu. Prawda była jednak inna. Beck Weathers wciąż żył, choć pozostał już zupełnie sam. Dodatkowo pogorszył swoją własną sytuację, przecierając twarz rękawicą pokrytą lodem i rozciął sobie prawą rogówkę. Bardzo trudno było mu utrzymać koncentrację, miał prawie całkowicie odmrożone ręce. Nie pił już od 2 dni i nie jadł od 3. Co chwilę tracił przytomność, aż w końcu zapadł w śpiączkę hipotermiczną. Jednak po 15 godzinach jego organizm, zamiast się poddać, osiągnął temperaturę, przy której mężczyzna mógł odzyskać przytomność. W pierwszej chwili nie wiedział, gdzie się znajduje. Jednak gdy zrozumiał, że jest na górze, walczy o przetrwanie i w jak beznadziejnej sytuacji się znajduje, od razu pomyślał o swojej żonie i dzieciach, którzy czekają na niego w domu. Wiedział wtedy, że nie może tak po prostu się poddać i musi walczyć do końca. Próbował zachować spokój i ocenić swoją sytuację i szansę na przeżycie. Zobaczył wtedy swoją prawą rękę, która była już martwa i sina, a gdy uderzył nią o lód, wydała pusty dźwięk. Wiedział, że została mu co najwyżej godzina życia, a pomoc nie nadejdzie i może liczyć tylko na siebie. Postanowił walczyć, mimo że praktycznie całkowicie stracił wzrok, miał odmrożone ręce, stopy i twarz oraz, żeby chociażby utrzymać się na nogach, musiał używać całej siły, jaka mu pozostała. Wiedział, że prawdopodobieństwo dotarcia do obozu bez pomocy jest bliskie zeru. Porzucił swój czekan i plecak, bo wiedział, że ciężar sprzętu tylko go spowolni.
Zaczął iść twarzą do wiatru i z każdym krokiem modlił się, jednocześnie czując, że nie wyjdzie z tego żywy. Postanowił jednak iść tak długo, aż nie dotrze do obozu lub nie upadnie i nie będzie w stanie się podnieść. Idąc zupełnie nie czuł nóg, ale jakimś cudem nie odmawiały mu one jeszcze posłuszeństwa. Szedł, próbując mapować teren, poszukując punktów zaczepienia, które naprowadziłyby go na właściwą trasę. Był w stanie głębokiej hipotermii. Do tego teren, po którym się poruszał, był nierówny, przez co mężczyzna co chwilę tracił równowagę i upadał. Początkowo instynktownie wyciągał przed siebie dłonie, żeby amortyzować upadki, jednak w końcu uświadomił sobie, że są one tak odmrożone, że nie powinien ryzykować jeszcze większych uszkodzeń. Trzymał więc ręce blisko klatki piersiowej i upadając, próbował przekręcać się na plecy lub na bok. Słońce zachodziło, a wiedział, że jeśli zniknie za horyzontem, to będzie to oznaczało dla niego koniec. Przeżycie dwóch nocy na Everest w tak ekstremalnych warunkach i bez odpowiedniego sprzętu graniczy z cudem, a trzecia noc z pewnością oznaczałaby śmierć. Godzinę później, mimo słabego wzroku, w oddali Beck dostrzegł niebieskie plamki, które mogły być namiotami. I faktycznie, choć sam nie miał co do tego pewności, to był to obóz High Camp. Choć trudno w to uwierzyć, Beckowi udało się dotrzeć do obozu. Tam jednak nikt go nie poznał. Mężczyzna miał bardzo zaawansowane czarne odmrożenie na twarzy, które sprawiały, że jego rysy zastąpiła czarna skorupa. Jego kurtka była pełna śniegu, a skóra wyglądała jak marmur. Jako pierwszy zauważył go przywódca innej ekspedycji, Todd Burleson. Gdy okazało się, kim jest ten tajemniczy przybyły, zorganizowano pomoc. Todd wciągnął go do najbliższego namiotu, który wcześniej należał do nieżyjącego już Scotta Fishera. Tam włożono Becka do dwóch śpiworów, wsunięto mu termofory pod pachy i zrobiono zastrzyk sterydowy. Podano mu również tlen, okryto kocami, ale i tak nadzieje na to, że Weathers przeżyje kolejną noc, były znikome. Panuje bowiem powszechne przekonanie, że w przypadku hipotermii nawet chwilowe odzyskanie świadomości i sił i tak jest jedynie odwlekaniem w czasie tego, co nieuniknione. Członkowie grupy pozostawili go samego w namiocie i nie spodziewali się, że rano zastaną go żywego. Beck przypomniał sobie, że leżąc tam sam, dwa razy słyszał, jak ktoś mówił o martwym facecie w namiocie.
W nocy rozpętała się silna burza. Z każdym podmuchem wiatr przyciskał ściany namiotu do jego klatki piersiowej i twarzy, utrudniając oddychanie. Mężczyźnie spuchła również prawa ręka i zaczęła odbarwiać się do wysokości nadgarstka. Beck próbował przy pomocy zębów ściągnąć swój zegarek, jednak nie był w stanie. Co chwilę także tracił przytomność. Gdy rano się ocknął, znajdował się poza śpiworem i nie wiedział nawet, w którym momencie zamieć otworzyła jego namiot, który teraz był wypełniony śniegiem. W pewnym momencie usłyszał, jak grupa zbiera się do opuszczenia obozu. Krzyknął wtedy, czy jest tu ktoś. Usłyszał go Jon Krakauer, dziennikarz, który był członkiem tej samej wyprawy, ale miał znacznie więcej szczęścia niż Weathers. John był w szoku, widząc Becka żywego. Dano mu wtedy do picia 2 litry gorącej herbaty i z pomocą innych himalaistów zaczęli kierować się w dół zbocza. Biorąc pod uwagę bardzo zły stan Weathersa, mężczyzna był w wyjątkowo dobrym nastroju i nawet zaproponował, żeby wszyscy wspólnie coś zaśpiewali, żeby umilić sobie podróż. Po dotarciu do drugiego obozu rozebrano go całkowicie, usuwając również zegarek. Zanurzono także jego ręce w 2 miskach z gorącą wodą, żeby je rozmrozić. Później dłonie pokryto azotanem srebra, który stosuje się również na oparzenia, zabandażowano i włożono w duże rękawice. Podano mu także 2 tabletki ibuprofenu i nakarmiono zupą. Ze względu na rozrzedzone powietrze na tej wysokości dotarcie tam śmigłowca ratunkowego było niemożliwe. Wtedy do akcji wkroczyła jednak Peach Weathers, żona Becka. Wcześniej poinformowano ją, że mąż stracił życie w górach i że jego ciało zostało znalezione i zidentyfikowane, co oczywiście okazało się nieprawdą. Kobieta była w szoku, gdy dowiedziała się, że mąż jednak żyje i potrzebuje natychmiastowej pomocy. Postanowiła wtedy dokonać niemożliwego. Wykonała ponad 500 telefonów i tylko dzięki jej determinacji akcji ratunkowej Becka podjął się podporucznik nepalskich sił powietrznych Madan Khatri Chetri. Nigdy wcześniej w historii nie przeprowadzono misji ratunkowej na tak dużej wysokości i do tej pory to jedyna taka, która zakończyła się pozytywnie. Gdy wylądowali w Tribhuvan, helikopter otoczył tłum dziennikarzy. Beck trafił do szpitala, skąd zadzwonił do żony. Peach uspokoiła męża i powiedziała, że jego młodszy brat, Dan, który był lekarzem, jest już w drodze do Nepalu. Prawa ręka Weathersa została amputowana między łokciem a nadgarstkiem, a w lewej konieczne było amputowanie palców. Beck stracił również część obu stóp i nos, który musiał zostać całkowicie zrekonstruowany przy pomocy skóry z szyi i chrząstki z uszu.
Przed wspinaczką na Everest Weathers zmagał się z poważną depresją. Jego małżeństwo praktycznie się skończyło, a relacje z dziećmi były napięte. Był zapalonym motocyklistą i żeglarzem, ale uzależnił się od wspinaczki podczas wycieczki do Parku Narodowego Gór Skalistych. Góry były jego jedynym ratunkiem, miejscem, w którym miał prawdziwe poczucie szczęścia i spokoju. Były dla niego świadectwem męstwa i odwagi. Po powrocie do domu mężczyźnie udało się odbudować relacje z żoną. Gdy ich dzieci dorosły, Beck i Peach zaopiekowali się 5 psami i 4 kotami. Dziś Beck Weathers jest mówcą motywacyjnym. Spotyka się z osobami, które podobnie jak on kiedyś znalazły się na rozdrożu i udowadnia, że każdy może liczyć w życiu na drugą szansę. I co ciekawe, mężczyzna miał ogromne szczęście nie tylko dlatego, że przeżył w tak ekstremalnych warunkach, ale również wyszedł z tego bez większego szwanku emocjonalnego. Sam podkreślił, że nie ma traumy ani żadnych koszmarów sennych związanych z tą tragiczną wyprawą. I tragedia z 1996 roku ponownie wzbudziła kontrowersje związane z komercyjnymi wyprawami na najwyższy szczyt świata. Profesjonalni himalaiści podkreślali, że bardzo często przewodnicy są nieodpowiedzialni i zabierają na te wyprawy osoby, które nie są przyzwyczajone i przygotowane na tak ekstremalne warunki, jakie panują w górach. Dodatkowo czasem wyprawy odbywają się przy fatalnej pogodzie. Jon Krakauer również oskarżył przewodników wyprawy o to, że nie zrobili wszystkiego, by uratować współtowarzyszy wspinaczki. Aby upamiętnić ofiary tej katastrofy, Szerpowie zbudowali dwie pamiątkowe kapliczki na wysokości 5164 metrów nad poziomem morza. Jedną dla Roba Halla, a drugą dla Douga Hansena, Andy'ego Harrisa i Yasuko Namby. Rok po katastrofie, w 1997 roku, wydany został reportaż Johna Krakauera pod tytułem Wszystko za Everest, a Beck Weathers opisał swoje doświadczenia w książce zatytułowanej Everest na pewną śmierć. A w 2015 roku na podstawie jego wspomnień powstał film fabularny pod tytułem Everest. Od czasu pierwszego wejścia na Mount Everest, którego 29 maja 1953 roku dokonali Edmund Hillary i Tenzing Norgay, najwyższy szczyt świata zdobyło około 3000 osób. Podczas prób zdobycia góry zginęło co najmniej 310 osób.
I to jest już koniec tej tragicznej sprawy. Pokazuje ona nie tylko siłę ludzkiej woli przetrwania, ale także siłę pasji do gór. Muszę przyznać, że od lat mnie to fascynuje, ponieważ mnie samej nigdy nie ciągnęło do podobnych niebezpiecznych i ciężkich wypraw, a wiem, że są osoby gotowe ryzykować życie dla takich doświadczeń i nawet wolałyby zginąć w górach, niż nigdy nie móc na nie wejść. Jest to fascynujące i godna podziwu pasja, wymagająca nie tylko ogromnej siły fizycznej, ale także silnej psychiki. W komentarzach jak zwykle możecie dzielić się wszelkimi swoimi przemyśleniami oraz propozycjami do kolejnych odcinków z tej serii lub miniserii o sektach. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia niedługo. Cześć!